Okej.
Będę w telewizji?
No.
<laughs>
Będzie. No.
Weź mi przestań uciekać z tą podziurawioną oponą, bo i tak cię kurwa zaraz złapię.
Normalny czy drużynowy?
Aha.
Dawaj normalny, będzie na pełnym swagu.
Złapiesz mnie.
dziesięć minut ile daję?
dziesięć kurwa.
Okej.
Uhu.
I będziemy się pieprzyć. Masz kolejnego flaka?
No.
Yeah. Dobra, uciekaj do Emiego. To jest twój jedyny ratunek, bo uciekł.
<laughs>
Wie co robi.
Albino z mi ostatnia pierdolną. Ja mówiliśmy o tym, że wkurwia ludzi, że ten, że z lasera lata, nie?
Mm.
Że pewnie to wkurwia typów, nie? A ten... Ja mówię, że kurwa, jakbym jakby był w przeciwnej ekipie, to też by mnie to wkurwiało, nie? O, wystąpił błąd połączenia sieciowego. Czekaj jeszcze raz. A zamknięta już jest niby, ta akcja jest już niedostępna.
Jak? Wyślę ci jeszcze raz zapro.
A ten do mnie, że jakby widział mamut...
Przez, znajom przez znajomych bij.
Ale jest zaproszony, pisze mi.
A ten do mnie, że jakby widział mamuta, to od razu by się wpierdalał w lasera, nie? I tak.
Spróbuj przez znajomych bić, albo bo, bo jesteś u mnie zaproszony.
No już bijam, już bijam. No ja do, ten, miałem zaproszenie i niby, że zamknięta już sesja.
Pa, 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 pa.
Już pędzę, lecę co pędzę. Tak, niech będzie.
A, nowe filmiki wpierdolimy na YouTube, no to ekipa się zbierze znowu. Daję głowę uciąć. Pa, pięćset trzydziesty dziewiąty poziom.
Już jestem, chłopaki. No tak wyszło.
Nie dawaj, bo bez głowy nie pograsz. Ty, ale ustaw na, por ustaw na porę dnia na dzień.
Gramy. Dałem na, na, dałem na noc, żeby było śmieszniej.
Eee, nie.
Co na karabiny? <laughs> Żeby jeszcze było ciężej.
A, właśnie, na co gramy?
Nie wiem. Ustalajcie zasady.
Dobra, zagramy z pompą, bo tutaj kurwa jest niezła rzecz, jak cię już wyrzuci do góry, nie?
Mm.
Porządnie. Fajnie, że tutaj w górze można strzelić.
Okej.
Kto na mnie postawił? Jakiś samobójca, który ma za dużo pieniędzy. Kobretti?
<laughs> O, skarabi.
Ja tam, ja, ja tam biedny jestem.
Tak.
Jak zawsze.
Powiedz to mi. Mogliśmy na wymuszoną w ogóle.
O kurde. Ej, S M G jest tylko.
A, jest wymuszona, dobrze, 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 dobrze.
Yeah, no.
Ale nas trollował, ty.
Jest spoko.
Kto mnie spa...
Emi!
Kto mnie wysadził?
Ej!
Z nami się nie ukryjesz.
Kurwa.
Spartan mnie wysadził.
Czemu nie mogę cię dźgnąć jak w asasynie z góry, kurwa? Teraz mam nawyki z asasyna. Jak mi się schował, cwaniak.
Ja pierdolę, ej, dawno nie grałem, ja celować nie
Jak cię wiatrak skosił. Ja też nie umiem.
Ja. Większa pauza w grze i chłopie, ja celować nie mogę.
Ty, ja dawno nie grałem w taki deathmatch, kurde.
No widzisz, ile mi zajmuje to, żebym ci heada strzelił, Spartan?
A ile mi kurwa, żebym kogoś trafił.
Kobretti mnie zabił. O!
Jeb, wleciał w powietrze.
Ty, no nie!
Jeb, nie wiatr, nie! Za mapę mnie wywaliło.
<laughs>
Fraga mi zabrało, no co za chuje.
Ej!
Ja się ciebie przestraszyłem.
Lecę!
Ja pierniszę, sam spadłem.
Kurwa, co to było?
A nie, uspokój się.
A nie mam amunicji.
A Spartan, Spartan mnie zabił i nie ma fraga.
Widzę cię.
Padłeś?
No, spadłem.
No bo ten Z spadł, tak jak ja, ja miałem dwa już, a teraz miałem jeden i znowu kogoś zabiłem.
No nie.
No nie no, pa.
Nie! Nie! Odejdź! <laughs> To R dwa było, no nie! Ale jaka seria, ty!
Kurwa.
Dwóch zastrzeliłem te, e, idź stąd, idź, idź!
Jaka jazda, człowieku.
Wow, ale mnie wywaliło, ty.
Czemu ty pali ten za usa mi dałeś? Zamiast strzelać, co? Kobretti. Ten pad zjebany?
Zrobił mi... Zrobił mi akcję znowu.
Gdzie? Skąd?
Kurwa. Ty murzynie, kurwa.
No.
Yeah!
Aj!
Pierwszego sprzątłem, kurwa, święto.
A mnie Kobretti sprzątnął.
Ja pierdolę, spadłem. Ale to jest masakra i ja pierdolę.
No. Zajebisty jest ten D M.
A, Kobretti się tu wbił. A nie, to Spartan.
Ja, ja.
Ja, ja. Ja wiesz?
Emi, dlaczego mnie zabiłeś?
Jaja turę.
Yy, bo stałeś tak fajnie, wiesz, i celowałem.
Aj.
Myślę, wykorzystam okazję.
Ja piernicz.
No patrz, znowu mnie zabił.
Mam serię przegranych. Ho, ho, ho.
Gdzie ta kurwa? Aaaa!
Ło! Ty, ty, gdzie on? Poleciał.
<laughs> Jestem Superman, kurwa.
A, ktoś mnie od tyłu naparzał. No, Emi. Zabij jeszcze Spartana.
O, próbuję. Staram się. A, zajebał mnie.
Serię przegranych, kurwa.
O. A! Strzelają do mnie.
Wow, ale mnie wiatrak wydupił. No za mapę oczywiście.
Mnie tak samo, ja Spartana strzelam, a ten wiatrak jebnie do góry.
No.
Zgon.
Co on robi, ten murzyn?
Już mam pięć fragów.
No nie.
A miałem się, łącznie mam siedem, nie?
Poleciał w dół.
No ja pierniczę, ty.
Jebę dwóch. <laughs> Obok siebie stali ciule.
No bo mnie tam zespiło. Kobrettiego jeszcze nie widziałem.
O kurwa.
<laughs>
Weź, mam jednego fraga tylko.
Spokojnie, Kobretti, Kobrettiemu też nie oszczędziłem. Ja się dziwię, że ja mam kurwa siedem, jakie... O Jezu! Sorry, to R dwa była, kurde.
Jezu.
Sorka.
Ja tylko czekam, kurwa, no wyjdzie czy nie wyjdzie.
Ło. O, nowy kolorek.
Ty chciałem skoczyć, że się przewrócił, nie?
Emi, obróć się, będę uczciwy wobec ciebie za to.
A, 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 uciekam.
Nie, stój. A! Spartan mnie jeszcze zabił.
Łapał.
Asasyn zasrany.
No kurwa, jest!
Ło.
O, następny. Ach, kurwa.
Ten mnie jak rozjechał.
Dobre, dobre, podoba mi się.
Zajebisty jest ten deathmatch.
No.
Ej, no gdzie mi uciekłeś?
Kurwa, spadłem jeszcze za ten, nie?
No nie.
Na mało osób, ale mało osobami grasz, to też jest zabawa świetna.
Nie dość, nie dość, nie dość, nie dość, że miałem dwa fragi, to jeszcze chłopie spadłem, nie?
No jest.
Ło.
Gdzie jesteś? Pokaż się, murzynie, kurwa.
To już będziesz miał jeden.
No mam jeden.
Gdzie ten murzyn?
No.
Sorry, Emi.
Je, <laughs> kurwa, skąd?
<laughs> Z kontenera. Strzelałem do Spartana, ale ten bambus się tak miotał po tych dachach, kurwa, że stwierdziłem, że wolę postrzelać do ciebie. O, ale plecy mam.
Gdzie ty jesteś? A tu, kurwa. To było Akuku, kurwa.
Kurde, nie ogarniam tego.
No ja nie ogarniam, bo we mnie we dwóch ładujecie, kurwa.
I zaś mi się tu magazynek skończył. No!
What the fuck?
Uważaj, Kobretti.
Co tu, kurwa, się dzieje?
Dzięki.
Ty murzynie, kurwa.
O, bambus wyszedł.
No nie!
Bambo. Bo mnie się pociski kończą, Bambo.
<laughs> Kobretti.
Kto cię zabił? A, tam Kobretti jest z tyłu.
Ja w ogóle tego sterowania nie mogę ogarniać. Na nowo.
A ja mam jeden pocisk. Ciekawe, czy trafię. <laughs>
Hello.
Czekaj, mam jeden pocisk. No dałeś, dałbyś mi, kurwa, zabić go, bo miałem heada.
<laughs> Całusa wysyła mi.
Jeden pocisk miałem.
No chuj.
Co za dziad.
O, ten mnie z kolby zabił.
Ej, on całusa mi wysłał, nie no.
No co za warchlak.
Ach, kurwa, za późno zorientowałem się. <laughs> Ale Spartan go ściągnął.
On ma imię.
Ty jesteś Sparta! O, Kobretti, twoje zwłoki.
Ruchło.
Zostaw mnie, zostaw mnie! <laughs> Nie no, osiem jeden z Spartanem, y, z tym, z mamutem mam.
Nie ma do czego strzelać, Kobretti. A, co? To? Nie mogę cię trafić. Widziałeś, jakiego ja mam za dzisiaj?
<laughs>
Nie umiem.
Kto mnie zabił?
No, no, ja cię zabiłem. Na innego strzała byłeś.
Kurwa, i Spartan też mnie zabił.
A no patrz, mnie też sprzątnął, skubaniec, kurwa, no.
No, za pleców. No, turlaj się po tej ziemi, murzynie.
Turej Boba. Kobretti, ty złamasie, już go prawie miałem.
Pa, spierdolił.
<laughs> Kurde.
<laughs> Aleś wlazł prosto na kolbę.
<laughs> No.
Pa, następny.
Tak jest, wiatraczku, dzięki tobie może będę miał fraga. Nie, plecy mam. Aj.
Ty mnie, kurwa, Spartan ciebie.
Nie, spadłem od razu na respie. Już mam piętnaście fragów.
O, Kobretti tu.
No.
Kurde.
A kurwa, mamut, dziesięć jeden z mamutem mam, no ładny chuj.
<laughs>
No, murzynie.
Prosto. Ej, naprawdę, po takiej przerwie to jest masakra po prostu.
No wiem, nic mi nie musisz mówić.
No. Masakracja. Jo! Jaki szturm, kurde.
I chuj z prądem wszystkich. <laughs> Idę stąd.
Ładnie mi wlazłeś. Ja mam zeza w chuj teraz po przerwie. W ogóle nie umiem tutaj celować, nie? Za szybko mi ten celownik tu lata.
Yeah.
Miliu.
Patrz, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Kurwa.
No nie, przeładować muszę.
Kurwa.
Masz dwój, ale to było R dwa akurat.
Kurde. Z kolby mi zajęło.
Ale chciałem ci jebnąć ten, z broni, tylko że już byłem tak blisko.
Nie, na dół poleciałem.
Kurwa, ja chciałem jeszcze po ciebie iść.
Wiatrak mi wyjebał w górę.
Co mi ten wiatrak zrobił, nie? Mordą przeleciałem przez wszystkie kontenery, ale wstanę.
Nie no.
Nie no, na ziemi mnie zrespiło, no to fajnie. Jestem na ziemi.
Ta.
Bo byłem pod wiatrakiem i on stwierdził, że mnie zrespi na ziemi, nie?
Jeb mi kulkę w łeb.
<laughs>
Przed chuj.
Także nie mogłem wstać, wiesz o co chodzi, nie? No to on mnie zrespił na ziemi, bo tam wtedy respi kawałek dalej.
No.
No zabić się muszę.
Nie no, trzeba częściej grać, kurwa, bo widzę, że po prostu masakra.
Pigułkę łyknął, nie? Lipa w chuj, no ja też, ja też muszę częściej, bo...
O.
Ło.
No i Spartan zaraz mnie prześcignie przez to gówno.
Masz, kurwa. Jeb mi z kolby. Kurwa, za późno zorientowałem się, że tam kobretki.
Hello, kobretki. No ja.
No patrz go, kurwa, no. Tyle strzałów zostało od obydwóch i chuja jeszcze przeżył.
Jeszcze zabiję was wszystkich. Tak jest, kurwa.
No patrz.
Teraz drugi raz was wszystkich muszę zabić.
Ja pierdolę.
Takie mam questy swoje, nie? Posrane.
Hmm. No kurde.
No wracaj mi tu! Dobra, idę po innego, spierdalaj.
Nie no, wyrzu- wyrzuciło mnie za mapę.
No dzięki.
<laughs>
No kurwa mać, niemożliwe, no. Ja mu kulkę w łeb, kurwa, celuję, a ten kurwa stoi broi.
Fajnie jeszcze.
Gdzie patrzy?
A, kobretki, kobretki. A, gdzie jest? Gdzie on jest, kurwa?
O, Emi, Emi.
Gdzie on jest?
A, wyjebało.
dwieście pięćdziesiąt dolców za mój łeb.
What the fuck? Gdzie on był?
Znowu mnie wyrzuciło za mapę.
To ja cię zabiłem.
Kurwa, ja spanikowałem, jak chuj, kurwa, patrzę, obok mnie jest, no myślę, no ładny chuj.
Wiesz? A to ja cię zabiłem.
A tego wyjebało. Żebym ja, do, ja dowiedział, kurwa. Kończysz trzeci. Ach, super. Dobra. Dwunastominutowy może być.